Jedna książka, jedna premiera, miliony pytań i wątpliwości. W moich rękach Harry Potter i Czara Ognia w edycji interaktywnej. Skąd kontrowersje wokół czwartej odsłony tej książki, tej serii? Ano stąd, że pierwsze trzy zostały wykonane przez studio MinaLima, studio, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku poinformowało oficjalnie o tym, że nie będzie pracować nad kolejnymi tomami. Oczywiście internet zalała masa spekulacji i w zasadzie wszyscy wylali pomyje na wydawnictwo, jak i na osoby odpowiedzialne za zlecenie dalszych prac Minalimie. Wszyscy bowiem uznali, że skoro MinaLima nie pracuje nad tomem czwartym i nad kolejnymi, to oznaczać to może tylko tyle, że zostali takiej możliwości pozbawieni. Ja natomiast nigdy tego nie komentowałem i nadal nie zamierzam robić tego, ponieważ uważam, że za wszelkimi decyzjami biznesowymi stoją decyzje obydwu często stron, więc nie wiadomo, z czyjej inicjatywy tak naprawdę ten czwarty tom ukazuje się, ukazał się właściwie już pod innym przewodnictwem. Tym razem właśnie przewodnictwo jest inne i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tej książki. Zaraz poznacie moje pierwsze wrażenia. Ja jej jeszcze nie otwierałem, dopiero ją odebrałem, więc otworzę, obejrzę, ocenię, a potem porównam do tych starych wydań Minalimy. Po co? Po to, żeby ostatecznie odpowiedzieć, czy jest to godne następstwo, czy jest to godna kontynuacja i na ile ona korzysta z tego, co duet MinaLima zaprezentował dotychczas, jak i w jakich punktach książka ta poszła na ustępstwa, czy też na skróty, by jednak nie złamać praw autorskich, bo wiedzieć musicie jedno. Cały ten design, cały projekt MinaLima jest oczywiście pomysłem w pełni autorskim, dlatego też ilustrator tej nowej edycji Czary Ognia, czyli Karl James Mountford, nie mógł korzystać ze wszystkich tych narzędzi, z których korzystał duet MinaLima. Ale dobra, koniec gadania, czas otworzyć tę paczuszkę i ocenić. Przede wszystkim muszę pochwalić Empik, gdzie zamawiałem tę książkę, bo książka przyszła w stanie idealnym, nie to co trójka z Amazona poobijana jak diabli. Dobrze, czyli mamy tutaj standardowo karteczkę i no, na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo dobrze. Bardzo dobrze, więc otwieramy książkę i zobaczmy, jaki będzie ogólnie odbiór. Tak, czyli ilustrowany przez Karla Jamesa Mountforda, a dodatkowe interaktywne elementy Jess Tice Gilbert. Oglądamy, oglądamy i się bardzo ciekawimy. Pierwsza ilustracja przy domu Riddlów wygląda bardzo fajnie, bardzo klimatycznie. W zasadzie nie powiedziałbym, żeby odbiegała gdzieś od tego, co było do tej pory. Tutaj no ładne, mniejsze, pomniejsze ilustracje, jakieś małe takie wstawki. Sporo tego jak na razie. O, pierwsze przedstawienie Harry'ego pod koniec rozdziału też wygląda całkiem nieźle.
Widzę już na pierwszy rzut oka, że ten styl troszeczkę odbiega od stylu MinaLimy. Natomiast <laughs> jest podobne i tutaj wyobrażenie Harry'ego o Dumbledorze, który na wakacjach wypoczywa. No, bardzo fajne. Podoba mi się. Kurczę. Na tę chwilę powiem wam, może, może nie powinienem tego mówić, bo zrani to uczucia niektórych, ale na tę chwilę nie czuję, żeby ta książka jakoś szczególnie odbiegała od, od dotychczasowych. Owszem, widzę zmianę kreski, widzę, że to już nie jest MinaLima i chyba zawsze będę żałował, że to nie jest MinaLima, bo jednak MinaLima to jest niepodrabialna jakość. Ale podoba mi się, że mimo wszystko, mimo wielu podobieństw widzę tutaj póki co przynajmniej taki autorski rys i widzę, że nie jest ta książka siłowo podrobieniem tego, co było do tej pory, tylko dalszym rozwojem. Jest tutaj sporo małych ilustracji, sporo małych obrazków, jakichś elementów i pierwszy, o, pierwszy interaktywny. To jest to, co mnie ciekawi najbardziej, więc zobaczymy. Tutaj jest namiot, namiot otwieramy. Ach, i mamy tu wnętrze namiotu przedstawione. Wnętrze wielkiego namiotu. Fajna rozkładanka. Podoba mi się. Podoba mi się. Przedstawia dokładnie to, co miało to przedstawiać, czyli namiot Weasleyów podczas finału. Oczywiście to, co ja mówię zawsze, to nie jest książka do czytania. Te interaktywne elementy sprawiają, że bardzo ciężko byłoby tę książkę czytać. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że jest to jednak wydanie kolekcjonerskie. A co za tym idzie, może ja odpowiem z góry na pytanie, które zadają sobie fani w całej Polsce, czy będzie polskie wydanie i dlaczego nie. Powiem wam szczerze, że z jednej strony rozumiem wydawnictwo Media Rodzina, bo koszt produkcji tego typu wydania byłby olbrzymi, a skoro nie jest to książka do czytania i można nabyć ją taniej w wersji oryginalnej angielskiej, to czemu tego nie zrobić? I ja kompletnie kupuję ten argument. Wydaje mi się on bardzo słuszny, bo faktycznie no to jest książka do postawienia na półce, do pooglądania, ale raczej nie do czytania. O, tutaj uwaga, będziemy mieli mroczny znak. Bardzo jestem ciekaw tego, jak mroczny znak wygląda w tym wydaniu. No, wygląda całkiem, całkiem. Aczkolwiek liczę, nie wiem, może to jest drugi element interaktywny, liczę na to, że kolejne będą troszeczkę bardziej oryginalne, bo na razie to mamy takie typowe rozkładanki, a ja bardzo lubiłem w edycjach MinaLima to, że tam czasami trzeba było coś pociągnąć dodatkowo, żeby coś otworzyć, że było więcej takich niespodzianek poukrywanych w tych elementach interaktywnych. Dużo tutaj stron mamy jednak pustych i widzę, że z biegiem czasu coraz więcej takich stron pustych. Nie to, że w Minalimie było inaczej, też tam były strony puste, ale jakoś mam takie wrażenie, że tutaj czasami zbyt dużo pustki. Ale nie, to co jest, bardzo mi się podoba na tę chwilę. O, i piękny obrazek, peron numer dziewięć i trzy czwarte, to mi się bardzo podoba.
No, turniej trójmagiczny, znowuż tutaj obrysy. Więcej aniżeli takich dokładnych ilustracji jest jednak takich dodatków, tak? I to może troszeczkę budzić no, lekkie rozczarowanie, natomiast absolutnie nie. I oj, nie, Alastor Moody wygląda po prostu genialnie, aczkolwiek posz, poszedł tutaj ilustrator w kierunku filmowego przedstawienia Alastora Moody'ego, czyli w kierunku Brandona Gleesona, bo ten Alastor ma brzuszek, a książkowy Moody był chudy. Gruba dama. Fajnie, fajnie. Podoba mi się to. O, i tutaj ciekawie też zaprezentowany artykuł prasowy. Więc ja na tę chwilę nie mam jakoś tutaj szczególnie zastrzeżeń, <laughs> powiem wam szczerze. No jedynie to, że jest dużo elementów dodatkowych, a mało takich typowych ilustracji, bo ja nie mówię tutaj o efektach interaktywnych, ale właśnie tak jak tutaj Harry z Hedwigą, przydałoby się, żeby troszeczkę więcej było tych, tych ilustracji pełnostronicowych, żebyśmy faktycznie mieli do czynienia z przedstawieniem poszczególnych scen, a niekoniecznie tylko i wyłącznie elementów, tak? Profesor McGonagall. Natomiast nadal pozostaje to bardzo, bardzo ciekawą edycją. Proszę, tutaj przybycie zam-, statku Durmstrangu. A, i tutaj wyciągamy ten statek. Okej, okay, no, no dobra. No dobra, powiem wam na razie trzeci element interaktywny i jestem troszkę rozczarowany. Nie ma tego efektu wow jak przy Minalimie. Są to dość proste elementy interaktywne i nie chciałbym tutaj zrzucać się od razu na to, ale póki co to mam wrażenie, że one są bardzo takie oszczędne, bardzo bezpieczne, byleby tylko, nie wiem, nie wiem co, byleby nie zachwycić. No są takie bardzo, bardzo bezpieczne. I to nie do końca do mnie przemawia, ale liczę na to, że się zmieni. O, czara ognia. I to jest to, co tutaj powinno zrobić robotę. O, jest! W końcu coś innego, czyli tutaj Harry Potter wyskakuje nazwisko. Właśnie o takie rzeczy chodzi. Właśnie o takie elemenciki, aczkolwiek jeszcze fajnie by było, wiem, że to już jest wydziwianie, ale jeszcze fajnie by było, gdyby ten ogień również zmieniał kolor, gdyby można sobie było zrobić niebieski, czerwony, ale nie, to, to już jest najlepszy element interaktywny, najbardziej mi się podoba. A tutaj jest niebieska czara ognia, proszę, czyli jest niebieska, aha, ale akurat przy niebieskiej nic się nie dzieje. No dobra, no dobra, ale nie będę narzekał, jest całkiem, całkiem. I to już byłoby z mojej strony czepialstwo, gdybym miał tutaj bardziej narzekać. Tutaj mamy wybrańców, fajnie przedstawionych. Podoba mi się taki zimny dystans, który ta kolorystyka tutaj czyni.
Wkurzona Hedwisia. O, i Rita Skeeter. No to, to jest jedna z pierwszych ilustracji promocyjnych, które były wrzucane. To mi się od razu podobało. Ta Rita z tym swoim zielonym piórem. Fajne. Harry czytający list od Syriusza. No i zaraz zobaczymy, czy będzie coś ze smokiem. Przydałoby się coś ze smokiem. Tutaj są smoki. Harry przed kominkiem z Syriuszem w kominku rozmawia. Tak, pierwsze wrażenia są bardzo dobre. O, Moody. Podoba mi się w ogóle taka kolorystyka, kiedy obrazek idzie w jakąś tonację, to cały się jej trzyma i one być może są niedokolorowane, ale dla mnie wygląda to całkiem spoko. Co my tutaj mamy? Czy to jest losowanie po prostu smoka, gagatka? Ach, to jest przedstawienie wszystkich smoków. No dobra. No dobra, niech, niech będzie, że dobra, ale znowuż jest to kolejny z takich elementów interaktywnych, które nie robią wow. O, ale za to ilustracja z rogogonem węgierskim. Dość ciekawa kreska tutaj przedstawiona, te fale, to wszystko. Dym, właściwie nie fale. To robi robotę, nie powiem. Walka o wyzwolenie skrzatów zniewolonych. Hagrid. <laughs> Fajnie, sklątka tylnowybuchowa. W końcu ktoś sklątkę pokazał. Nie wiadomo gdzie tył, a gdzie przód. I to już jest w ogóle super. I o, Zgredek przytulający się do Harry'ego. Tak, przyjaźń, zjednoczenie, w ogóle skrzat domowy. Troszkę wygląda jak ryjek z Muminków i nie do końca jestem przekonany, czy to jest ten, ten styl, który mi odpowiada. Ale dobrze, każdy artysta ma swój styl. Kawia domowa. Co to tutaj się dzieje? Co to się dzieje? Ale dużo, dużo jest pustych stron. Ja nie oczekuję, że będzie ich dużo mniej, natomiast nie podobało mi się to już w wydaniach ilustrowanych Jima Kaya, że każdy kolejny tom był coraz bardziej pusty i coraz mniej ilustracji przypadało na tekst, bo wiadomo, tekstu było bardzo, bardzo dużo i zilustrowanie pełnej książki na pewno wymagałoby dużo więcej pracy. Natomiast fajnie by było, gdyby ta praca jednak została wykonana, bo to jest ilustrowane wydanie, a nie wydanie z ilustracjami. Tutaj Harry i Cho. Natomiast no tak, nadal stwierdzam, że jeżeli chodzi o te ilustrowane wydania, to te wydania MinaLima i w tym momencie również nie MinaLima wyróżniają się dość mocno. Mimo wszystko. Fajnie jest ta książka złożona. Widać tutaj jednak, że, że są różne fonty używane, żeby gdzieś po, pokazać, czy to list, czy to artykuł w gazecie. To mi się po prostu podoba.
bo to dodaje charakteru. No i te pożółkłe strony i tutaj bal bożonarodzeniowy, też bardzo fajny, klimatyczny. Z jednej strony tak dużo się tutaj dzieje i mogą się niektóre elementy zlewać, ale no po prostu to jest kwestia tego, czy spodoba się komuś ten styl, czy nie. Mnie akurat ten styl pasuje. O, i Snape i Karkarow, to mi się bardzo, bardzo podoba. I tutaj ta parka za żywopłotami, która chciała tutaj nawiązać bliższe stosunki, a miała nieszczęście trafić na Snape'a i Karkarowa. Na tę chwilę to jest moja ulubiona ilustracja z całej książki. Bardzo klimatyczna. Bardzo. Super. I zamek, i wszystko przedstawione. Lecimy dalej. Lecimy, lecimy. Czy jest tutaj coś, na co jeszcze zwrócimy bacznie uwagę? Jestem bardzo ciekaw, jak został Voldemort przedstawiony po odrodzeniu. I jeżeli nie dostaniemy elementu interaktywnego z odrodzonym Voldemortem, to na pewno będę rozczarowany. Dlatego mam nadzieję, że jednak dostaniemy... O, zmartwiony Hagrid! Co się tutaj wydarzyło? No, oczywiście wiemy, co się wydarzyło. Jeżeli nie wiecie, to przeczytajcie książkę. To będziecie wiedzieli, co się wydarzyło. Harry w łazience prefektów. Ale fajna ilustracja, kolejna fajna ilustracja, naprawdę dobra. Jęcząca Marta. Nie no, podoba mi się. Tutaj mamy y, oczywiście y, mapę Huncwotów. I Sne- Snape w piżamie, o ja. To jest coś, co warto zawsze zobaczyć. Profesor Flitwick. No i dużo, dużo tych stron pustych. Jednak to mi się rzuca w oczy. Są tutaj elementy, ale ja bym sobie życzył, żeby jak najmniej stron pozostawało pustych. No a tutaj już mamy jezioro, Harry i jęcząca Marta pod wodą. Kolejny element interaktywny. Aha, podwodny. O, tutaj troszeczkę lepiej to rozwijane. No ale no pozostawia mi niedosyt. Pozostawia mi niedosyt to, w jaki sposób mm, twórcy podeszli tutaj do tych elementów interaktywnych, że na tę chwilę mam raczej wrażenie, że one są tutaj takim dodatkiem, który musi być, bo inaczej ludzie nie powiedzą, że jest to edycja kontynuująca Minalimę, a z drugiej strony widać, że zabrakło tutaj fantazji i polotu, żeby to jakoś inaczej przedstawić i nad tym ubolewam, bo mogło to wyglądać naprawdę spektakularnie. Niektóre przecież wstawki, wrzutki interaktywne od Minalimy były naprawdę spektakularne, fajne i przede wszystkim zawierające w sobie jakąś tajemnicę. Często to nie były po prostu jakieś obrazki, które otwieraliśmy tylko po to, żeby zobaczyć jakiś obrazek kryjący się pod spodem, ale bywały elementy, które po prostu się odkrywało. Kilka elementów na jeden obrazek, dzięki czemu można było faktycznie odkryć więcej. A tutaj to już jest w ogóle katastrofa, bo wam zaraz powiem, dwa, cztery, sześć, siedem stron bez jakiejkolwiek ilustracji, dopiero mała ilustracja dementorów, kolejne puste strony, kolejna mała ilustracja z mróżką. Żałuję, że tego więcej nie ma.
Żałuję, że tego więcej nie ma, że te mniejsze ilustracje jednak, no, czy tutaj ten labirynt? Mm. Barty Crouch senior, fajnie przedstawiony. Tu Harry przed gabinetem Dumbledora. Nie no, podoba mi się to. Podoba mi się to. Nie wpatruję się jakoś szczególnie i szczegółowo w te detale przedstawiane, ale podoba mi się to. Przy czym no, na pewno jest tych ilustracji za mało, zwłaszcza tych pełnowymiarowych ilustracji. O, właśnie typu tutaj Harry przed myślodsiewnią. Jest ich zdecydowanie za mało, a szkoda, bo to one zawierają w sobie najwięcej klimatu. One mają w sobie właśnie to, co czyniło edycję MinaLima wyjątkową. I te dodatki oczywiście są bardzo ważne, ale dla mnie nie najważniejsze. Trzecie zadanie, o, Malfoy. Naprawdę liczę na to, że będzie odrodzenie Voldemorta przedstawione w elemencie interaktywnym. Takie wyjście z kotła. I że ten Voldemort zostanie przedstawiony jednak dosłownie, a nie jakieś tam oczko czy kawałek twarzy. No, zbliżamy się do tego momentu, a ja tutaj czuję, że element interaktywny się zbliża. Więc bądźmy dobrej myśli. O nie! Co tutaj jest? Czy tutaj jest... Hmm, to się otwiera. Ojejku, to się otwiera. To musimy jakoś naderwać. Proszę bardzo. Aha, czyli tutaj każdy z uczestników turnieju mierzący się z jakimś wyzwaniem. To jest rodem z książki dla dzieci. Takiej typowej książki dla dzieci. Więc znowuż czuję niedosyt związany z tym, jak to zostało zaprezentowane. Dobrze, i najważniejsze rozdziały przed nami. Flesh, Blood and Bone. Harry tutaj płaczący. Bardzo sugestywna grafika. Glizdogon. O rany! Jaki obcy, jaki critters! O rany, co to jest? Pokażcie go, jak on tutaj całkowicie wyjdzie już ubrany w szatę. O, o rany, śmierciożercy. No dobra, akurat przy śmierciożercach ten kanciasty styl wygląda dziwnie. No dobrze, ale ja chcę zobaczyć pojedynek Harry z Voldemortem. Nie zobaczyłem no, odrodzenia Voldemorta, to chociaż pojedynek na pełnej ilustracji. O, jest, jest interaktywny element. No w końcu, w końcu Harry i Voldemort, walka. I to jest właśnie tego typu element interaktywny, na który bardziej czekałem. Wygląda to na pewno najfajniej póki co, taki stojący. Fajny. Aczkolwiek Voldemorta z bliska bym chciał zobaczyć. Ale nie zobaczymy, bo Harry już uciekł. Za to ta ilustracja jest piękna. Bardzo mi się podoba Harry po tej walce, po odrodzeniu Voldemorta. Naprawdę ładnie. I zmierzamy powolutku do końca. Czy tu będzie jeszcze jakiś element interaktywny? Raczej chyba nie. Natomiast dla porządku obejrzymy książkę do końca, żeby móc ocenić, jak to po prostu wygląda. Co my tutaj mamy?
Znowuż dużo pustki, wkurzającej pustki. Jest! I Severus Snape, Corneliusz Knot i Dumbledore Corneliusz spocony. Podperli mu się na czole, na skroni. Tak, i początek. No, jakąś jeszcze ilustrację taką uderzającą, przepotężną. Na koniec poprosiłbym coś takiego mega wow. No nie, no nie. No dobrze, więc żeby nie było, najpierw ocenię po prostu to, co żeśmy tutaj zobaczyli, a zaraz potem przejdziemy do porównania z edycją MinaLima. Czy ta książka pasuje do reszty, czy też nie. Wrażenie ogólne jest pozytywne, podoba mi się, nawet bardzo mi się podoba ta edycja, aczkolwiek mam wrażenie, i zaznaczmy to raz jeszcze, ja nie jestem fanatycznym wielbicielem MinaLima, żeby teraz tutaj każdą zmianę kreski wypunktować, natomiast mam wrażenie, że zabrakło mi w tej książce takich ilustracji akuratnych, takich, które zapadłyby mi w pamięć. Obejrzałem w całości tę książkę i na tę chwilę mam tylko jakieś powidoki tych ilustracji, które tutaj były, natomiast pamiętam swoje ukochane ilustracje z MinaLimy, nie dlatego, że oglądałem to po sto razy, tylko dlatego, że one po prostu zapadały w pamięć. Zabrakło mi takiego czegoś uderzającego, czegoś, nad czym od razu masz ochotę spędzić więcej czasu, bo te ilustracje są spoko, są fajne, są klimatyczne, podoba mi się styl, ale tego czegoś brakuje jednak. Tego czegoś jednak brakuje i być może ja po prostu dojrzałem, zaraz sobie zobaczę MinaLimę, żebyśmy tutaj mogli zestawienie jakieś zrobić i przekonać się, czy to ja po prostu się starzeję, czy tutaj jednak jest coś innego. Więc weźmy pierwszy tom jako ten reprezentatywny i przyjrzyjmy się przede wszystkim okładkom. No właśnie, okładki, okładki. Weźmy te kolejne tomy i zobaczmy w ogóle różnice. Przede wszystkim widzę różnicę czcionki. Sposób, w jaki została zapisana nazwisko J K Rowling czy tytuł, to już są zupełnie inne fonty. Nie czcionki, tylko fonty. Brakuje tutaj H na górze. Ogólnie rzecz biorąc, widać, że jest to podobne, ale to nie jest to samo. Zmiana fontów jednak tutaj może nie robi jakoś tam szczególnej różnicy, ale dla mnie robi jednak już różnicę. No dobrze, też no, grafika okładkowa, myślę, że myślę, że to nie odbiega, że ktoś, kto po prostu nie wiedziałby o zmianie ilustratorów, czy też projektantów tych edycji, miałby problem, żeby powiedzieć, że do jakiejkolwiek zmiany doszło. To teraz spójrzmy na grzbiety. Te grzbiety, na które ja często narzekałem, bo nie do końca kupowałem to ich łączenie się, to, że te tytuły są na różnych poziomach, aczkolwiek kiedy mi wyjaśniliście, że chodzi tutaj o to, że będziemy mieli przedstawiony zamek i te poszczególne wieże, no to już to jakoś kupiłem, już przestałem na to psioczyć. No tak, tutaj przede wszystkim ten font J K Rowling od razu się rzuca w oczy, ale rzuca się też w oczy dla mnie przynajmniej to, że to nie są wieże Hogwartu. To nie są te wieże, które były na tych trzech dotychczasowych tomach, co zresztą widzicie, mamy tutaj mm, Chyba labirynt, o ile to jest labirynt, to raczej labirynt przedstawiony. Połączenie tutaj tych zadań turnieju trójmagicznego. I to już mi trochę zaburza, bo to jest inny styl, to jest takie bardziej twarde, bardziej dosłowne, bardziej takie zamknięte, natomiast te wieże jednak były takie delikatniejsze i subtelniejsze. Na pewno zamiast listka, tak, listka, piórka mamy tutaj smoka na górze, więc to tak średnio. No i ten tytuł, te czcionki pozmieniane, sama czwórka i tak dalej, brak H. No to są takie pierdoły, ale widoczne będą na półce. Widoczne będą na półce te pierdoły, te zmiany, aczkolwiek nie na tyle, żeby nagle teraz stwierdzić, że dobra, wyrzućmy to do kosza, bo co to jest. Niemniej widać, że doszło do zmiany, doszło do przetasowań. Chciałbym sobie tutaj jeszcze tylko przypomnieć, żeby nie rzucać słów na wiatr, jak wyglądała sytuacja z ilustracjami w Minalimie. No bo zobaczcie, tutaj właśnie ta, ten pierwszy element graficzny, MinaLima, Więzień Azkabanu i to jest potworna księga potworów. To już odstaje tutaj. Wygląda to fajnie, proszę, jest jęzor, otwiera się tę książkę. Mam wrażenie, że to, że to coś więcej po prostu niż tam. Ale zobaczmy dalej, jak to dalej wyglądało. Zwróćmy uwagę też na wstępy do rozdziałów, bo przy Minalimie każdorazowo była to pełna grafika i osobna strona z tytułem rozdziału. Natomiast w tej nowej edycji nie, od razu pod tytułem jest już tekst i wydaje mi się, że to też tutaj robi dużą różnicę. No tak, w Minalimie też są te puste strony i też jest pełno takich małych wypełniaczy, więc być może po prostu źle to zapamiętałem, bo też tutaj dużo pustych stron, ale już tutaj pierwsza grafika i tak, i te grafiki jednak robią większe wrażenie. MinaLima robi większe wrażenie, powiem wam, kochani. Proszę, kolejny błędny rycerz jest tutaj, od razu grafika szerzej otwierana, tak? Możemy z jednej i z drugiej strony pooglądać sobie, co tutaj się dzieje, co tutaj się wydarzyło na tej, na tej graficzce, tak? Dużo bardziej kompletne one są, tak wam powiem. Dużo bardziej kompletne niż to, co w wydaniu Czary Ognia. Tak, więcej grafik chyba jest. Nie chcę, nie będę tutaj zliczał, bo to bez sensu, ale mam ogólnie takie wrażenie, że jednak ta MinaLima jest wypełniona bardziej, mimo że te puste strony są, ale może to też te strony rozdziałowe robią robotę. Może też to sprawia, że ja inaczej do tego troszeczkę podchodzę. Kolejne, proszę, łyżeczka, tak, interaktywne, sztywne. Kurczę, no tego, tego zabrakło najbardziej, tego zabrakło najbardziej, proszę, jest ponurak, tak. Dzieje się tutaj, jest to przemyślane, nie tylko zabawa papierem, ale również zabawa innymi elementami, jakieś elemenciki obracal-, obracalne.
Więc bez wątpienia ja mogę powiedzieć na tym etapie, że MinaLima jednak pozostaje bezkonkurencyjna, tak? I tak, z jednej strony ja się bardzo cieszę, że nie została porzucona ta seria w tym wydaniu, że nadal starają się pójść naprzód i dać nam coś kolejnego w tym stylu, żeby nie pozostać samymi trzema tomami. Natomiast no, różnica jest tutaj widoczna, chyba że to ja się po prostu czepiam, mimo woli, mimo chęci znalezienia jak największej liczby pozytywów, bo ja się cieszę przede wszystkim, że ten projekt nie został porzucony. Jestem ciekawy, jak będą wyglądały kolejne tomy, czy ten ilustrator pozostanie na stanowisku, czy też nie. Jednak pozostaje smutek, bo nie udało się do końca oddać tego, co MinaLima zaprezentowała, ten duet zaprezentował w swoich trzech dotychczasowych książkach i prezentuje w kolejnych książkach już spoza Harry'ego Pottera, które po prostu wydają w tym stylu. Widać, że ktoś starał się podpatrzyć u mistrzów to, co najlepsze i niektóre rzeczy, elementy wyszły lepiej, niektóre gorzej, ale jednak podrobić się tego nie dało. Co nie jest również wadą, bo <laughs> myślę, że to rodziłoby pytania i wątpliwości natury moralnej, jeżeli to byłaby taka totalna, że tak powiem, zrzynka od, od duetu MinaLima. Niemniej zostawiam to wszystko Wam pod ocenę. Widzieliście, co Wam pokazałem. Oczywiście ja zachęcam do tego, żebyście w miarę możliwości sami tę książkę w łapki złapali, żeby się przekonać. Nie mówię, żebyście kupili, ale może znajomy ktoś tam będzie miał, czy gdzieś kiedyś Wam się trafi w księgarni możliwość zobaczenia. Natomiast daleko mi do tego, żeby skreślać tę edycję, daleko mi do tego, żeby wieszczyć jej koniec. Ja chętnie sięgnę po tom piąty, szósty i siódmy z nadzieją, że po prostu będzie coraz lepiej, a przede wszystkim z radością, że nie zostaliśmy porzuceni i że ta seria po prostu będzie kontynuowana, bo nadal uważam, mimo wszystko, nadal uważam, że jest to najlepsze ilustrowane wydanie Harry'ego Pottera dostępne na rynku. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie i do zobaczenia. Cześć!